Mediana danych dwa, dwanaście a, dziesięć, pięć, trzy jest równa siedem. Wówczas a jest równe. Mamy znaleźć medianę? Nie, nie mamy znaleźć mediany. My tą medianę mamy podaną. Wiemy, że mediana jest równa siedem. Mamy znaleźć a, czyli element naszego zbioru. A jak liczyło się medianę? No musieliśmy mieć zbiór, ale uporządkowany. Uporządkowany jak? Nie malejąco. Zatem ja już widzę, że ten zbiór jest uporządkowany nie tak jak należy, bo nie jest od najmniejszej do największej. Mało tego, nie wiem, gdzie to A ma leżeć. W którym miejscu. Nie jestem w stanie go nigdzie umiejscowić. Zatem nie pozostaje nic innego, jak sprawdzić odpowiedź A, czy może A jest dobre. Jeśli A byłoby cztery, to mój zestaw uporządkowany wyglądałby tak. dwa, trzy, cztery, bo za A daje cztery, pięć, dziesięć i dwanaście. Sprawdźmy, jaka jest mediana tego zbioru. Skreślmy wyrazy skrajne. Zostały mi środkowe. cztery plus pięć nad dwa, więc liczę jego średnią arytmetyczną. To dziewięć drugich, a to cztery i pół. Ile ta mediana? Czy ona jest równa siedem? No nie, zdecydowanie nie. Za mało. Odpowiedź A odpada. Spróbujmy B. Zwiększymy nasze A, zgadza się, więc być może to będzie B. Idziemy po kolei. Za A daję szóstkę, więc mój zbiór uporządkowany wyglądałby tak. dwa, trzy, pięć, moje A szóstka, czyli sześć, dziesięć i dwanaście. I znowu idziemy. Skrajne skreślamy, zostaje środek. Średnia arytmetyczna, bo są dwa. pięć plus sześć nad dwa to jedenaście na dwa, a to jest pięć i pół.
No zatem to nie jest odpowiedź poprawna, bo mediana nie jest równa siedem. Więc musi to być dużo więcej. Spróbujmy odpowiedź D. Czy D jest poprawna? Za A daję dziewiątkę. dwa, trzy, pięć. Za A daję dziewięć. Dalej dziesięć i dwanaście. Idziemy, skreślamy wyrazy skrajne. Środek pięć plus dziewięć, no dwa. To czternaście drugich, a to siedem. Nasza mediana zgadza się, jest siedem, czyli poprawna odpowiedź, żeby mediana była siedem, za A muszę dać dziewiątkę. Poprawna odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.